To jest terapia dla opornych, czyli wszystko, co chcielibyście wiedzieć o psychologii, ale baliście się zapytać. Seria wywiadów na kanale Kierunek Spokój. Dziś będzie o granicach. Psychologowie przy różnych okazjach bardzo często mówią o tym, jak ważne jest przestrzeganie granic, honorowanie granic innych. Co tak naprawdę kryje się pod tym tajemniczo brzmiącym hasłem? Porozmawiam dziś o tym z Anną Szymańską, psycholożką, psychoterapeutką z Centrum Psychoterapii HELP. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, dzień dobry.
To wytłumacz nam proszę na początku, co dla psychologa oznacza hasło granice.
Hasło granice dla psychologa e, oznacza taki e, zakres e, osobistej tolerancji w danych sytuacjach, e, zdolności e, radzenia sobie i umiejętności zadbania o swoje potrzeby. E, odnosić się do emocji, psychiki i relacji społecznych. E, myślę, że bardzo ważne jest to, aby dbać o swoje granice, e, mieć taką dużą uważność na nie. E, I takim oczywistym jest, że granice są stricte indywidualne. To, co dla mnie może być granicą, dla Ciebie może być normą i odwrotnie. Dlatego tutaj warto też mieć właśnie to na uwadze, że, że każdej osoby granice są troszkę inne.
Czyli syntetyzując, czy, to, czy dobrze rozumiem, że y, granica to jest coś, co jest pomiędzy tym, co jest dla mnie ok, a co już nie jest dla mnie ok?
Tak, ale oczywiście mając właśnie na uwadze też tą drugą osobę. Granice powinny być, pomimo tego, że powinniśmy być świadomi swoich granic i, i tacy asertywni w nich, to też powinniśmy się zachować jakiegoś rodzaju elastycznością, tak, w stawianiu tych granic.
Czasem słyszy się taki zwrot zdrowe granice.
Mhm.
Co to są zdrowe granice?
Zdrowe granice to będą takie granice, które, które um, będą określały nasze potrzeby i wartości, tak? Takie, z którymi będziemy gdzieś zgodni, będziemy się nimi kierować, będziemy w nich właśnie asertywni i, i konsekwentni. I właśnie tak jak już też wspominałam, one muszą być gdzieś odrobinę elastyczne, aby mieć na uwadze też do, dobro drugiej osoby, jednocześnie oczywiście nie naruszając tych swoich granic, dbać, dbać o, też trochę o te granice drugiej osoby. Też tak sobie myślę, że, że warto uczyć się tak nie, nie dochodzenia do tego punktu granicznego. Co mam przez to na myśli, jeśli jest jakaś osoba, która w jakiś sposób nas denerwuje, próbuje naruszać te nasze granice, powinniśmy uczyć się i starać się reagować zawczasu, aby nie doprowadzić nas do takiego punktu e, krytycznego, w którym będzie już nam ciężko zwyczajnie właśnie powiedzieć stop i postawić tą granicę, tak? Właśnie zwyczajnie sprzeciwić się i zadbać o siebie w tym wszystkim.
Skąd mamy wiedzieć, y, czym są granice? Jak, jakie są nasze granice?
Mhm.
Jak to rozpoznać? Jakie zadać sobie pytania, żeby wiedzieć, że moja granica, jeśli chodzi na przykład o y, To na co mogę sobie pozwolić w pracy albo granica bliskości w związku. Skąd mamy to wiedzieć? I czy to w ogóle jest ważne, żebyśmy byli świadomi swoich granic?
Tak, zdecydowanie. Zacznę od tego, że to jest bardzo ważne, żeby mieć te swoje granice i dbać o siebie, ponieważ to też zapewnia nam taki komfort psychiczny, taki spokój i taki dobry, do, wysoki jakiś dobrostan, mam na myśli taki psychiczny i emocjonalny. To jest proces i to nie jest prosty proces, to jest coś, czego uczymy się w zasadzie, mam wrażenie, przez całe życie, niezależnie od wieku. W, tak w gabinecie dużo osób do mnie przychodzi właśnie w różnym wieku, gdzie wracamy i zaczynamy gdzieś tak uczyć, uświadamiać sobie te emocje i pokaz- próbujemy jakoś tak wspólnie w gabinecie, aby osoba doszła do tego, jakie są te jej granice i jak się pilnować tych granic, tak? Bo zaczynają osoby często zauważać, na jak wiele pozwalały wbrew sobie. Więc to dbanie o te granice, uczenie się tych granic jest bardzo ważne. A jak możemy to zrobić? No to mm, zwiększając taką właśnie swoją samoświadomość, taką swoją uważność na emocje, które nam towarzyszą, uczucia, jak reaguje nasze ciało, na przykład tak, jeśli zauważymy, że czujemy się w danej sytuacji niepewni, jesteśmy sfrustrowani, tak, czy coś nas gdzieś wewnętrznie niepokoi, może to oznaczać, że właśnie ktoś naruszył nasze granice, no i że warto coś z tym zrobić, warto jest postawić to, to stop i, i zadbać o siebie.
Mhm. A jeśli nie będziemy stawiać granic innym, mhm. nie będziemy w ogóle się tym konstruktem posługiwać, to co wtedy? Co ryzykujemy? Co się będzie z nami działo?
Jeżeli będziemy tak często postępować, tak, że, że nie będziemy mieć tych granic, że będziemy ulegać, zwyczajnie będziemy często wykorzystywani przez innych, tak? Będą różnego rodzaju nadużycia w naszym kierunku. Jak nie będziemy potrafić się postawić, tak, to, to ludzie będą gdzieś tam na tym, brzydko mówiąc, żerować, tak? Więc e, uczenie się, uczenie się tego, jak reaguje nasze ciało, jak, jakie emocje nam towarzyszą w różnych sytuacjach, e, jest, jest bardzo, bardzo ważne.
A jak komunikować w takim razie nasze granice w relacjach z innymi? Bo y, od dziecka jesteśmy uczeni tego, żeby być grzecznym, żeby słuchać dorosłych, żeby pomagać, a to może czasami wchodzić w konflikt z tymi naszymi granicami, prawda?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Tutaj faktycznie często gdzieś od dziecka jest nam wpajane to, że powinniśmy być grzeczni, e, powinniśmy być czasami cicho, tak, e, takie dostosowywanie się do, do tych rodziców. E, no, zwykle jest to gdzieś takiego, z takiej troski ze strony rodziców, tak, że nauczenia, nauczenia właśnie też takich granic innych osób. A z drugiej strony, tak jak mówisz, no, e, tutaj e, to stawianie granic i zadbanie o siebie w tym wszystkim, no, jest ważne, ponieważ Jest kluczowe, ponieważ jak będziemy pozwalać innym na to, żeby gdzieś wchodzili w te nasze granice, tak, naruszali je, będzie to powodować, że nasze samopoczucie będzie gorsze, tak? Będziemy gdzieś tacy troszkę bardziej słabi emocjonalnie, psychicznie, tak? Bo to będzie też wywoływało zwyczajnie duży stres. Będziemy, będziemy cały czas się podporządkowywać pod innych, a później po fakcie będziemy się zastanawiać, że mogliśmy zachować się inaczej, że znowu zrobiliśmy coś wbrew sobie, że to nie jest dla nas dobre i dlaczego zachowuję się tak, a nie inaczej, czemu nie potrafiłem się postawić, więc na dłuższą metę to właśnie jest też również dodatkowy stres dla nas.
To jak zakomunikować komuś, że ktoś właśnie zbliża się do naszych granic i wolelibyśmy, żeby się odsunął? No jak powiemy to właśnie tak, jak ja przed chwilą powiedziałam, to będzie sztucznie, prawda? To jak, jak to zrobić, żeby to było kulturalnie, ale jednak stanowczo?
Tutaj tak sobie myślę, że taką przede wszystkim nauczenie się tak zwanych komunikatów ja, zamiast używania komunikatów ty, tak? Czyli jeśli w danej sytuacji zauważyliśmy, że ktoś zaczyna tak przekraczać te nasze granice, zaczynamy się czuć niekomfortowo, mówimy, że tak, że ja uważam inaczej, że ja się czuję w taki i taki sposób, tak? Że to jest dla mnie raniące, zamiast używania właśnie takich bezpośrednich komunikatów ty, tak? Że ty coś, ty, ty źle myślisz, tak? Ty popełniłeś błąd, tak? Czy to twoja wina. No raczej staramy się właśnie używać tych komunikatów ja. Myślę, że to w tym też jest duża rola taka i ważna rodziców od początku, od, od małego uczenia nas też tych granic.
A co zrobić, kiedy inni, mimo tych naszych ostrzeżeń, jednak nie respektują, nie chcą respektować naszych, naszych granic i dalej robią swoje, czyli prą do tego, żeby te granice prze-, przekroczyć brutalnie.
Mhm. Mhm. Jeśli już faktycznie zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, czyli próbowaliśmy postawić tak te granice, na tyle, na tyle silnie trwaliśmy w tych swoich przekonaniach, a, a osoba wciąż gdzieś na nas naciska i, i próbuje nas w jakiś sposób wykorzystać, no to może należałoby się zastanowić, czy, czy wciąż chcemy, aby ta osoba gdzieś uczestniczyła w tym naszym życiu, aby nam, w tych, aby ta relacja dalej, dalej trwała, tak? Że może warto czasami e, pozbyć się właśnie tych takich relacji toksycznych zwyczajnie, które mają na nas zły wpływ.
I komunikować swoje granice jest, jest trudno, no ale już o tym mówi, mówiliśmy, mówiłyśmy. A jak w takim razie rozpoznawać granice innych? No bo być może oni nie mają tej umiejętności yy, jasnego komunikowania ich, tak? Czy powinniśmy zadawać jakieś pytania pomocnicze, czy raczej skupić się na obserwacjach?
Oba sposoby są dobre, te, które wymieniłaś, zarówno jakaś taka samoobserwacja, jak i bezpośrednie i otwarte zadawanie pytań, co dla danej osoby jest ok, a co już jest gdzieś naruszające jego, jego granice.
Czy w ciągu życia, znaczy czy granice to jest coś, co jest, jak sobie je ustalimy, To te granice już tak będą przebiegać do końca życia. Czy to jest coś elastycznego i na co my, co my tak właśnie powinniśmy z taką elastycznością traktować, że na przykład tej osobie to pozwolę na trochę więcej, no bardziej zbliżyć się do tej mojej granicy, a tej to każę zachować większy dystans. Czy granice to jest coś elastycznego?
Tak, jak najbardziej. Dużo właśnie zależy od takich naszych wartości i potrzeb. Dużo zależy od różnego rodzaju sytuacji, ale też od tego, w jakiej relacji jesteśmy z drugą osobą, tak? Czy jest to osoba bliska, e, tak, tak, czy jest to nasz szef, e, czy, czy, czy jest to ktoś kompletnie obcy, który narusza te granice, więc to jest dużo czynników, które mają wpływ na to, e, jak te, jak te granice powinny być elastyczne, czy na ile powinny być sztywne właśnie.
Myślę, że w tej relacji pracownik-szef to my te granice tak raczej stawiamy delikatnie, prawda? Tak lekko je zarysowujemy.
Tak, tak.
<laughs> Ale czasem trzeba chyba um, powiedzieć jasno, to jest dla mnie za dużo, nie mogę aż tyle, albo to jest zadanie, które przerasta moje możliwości, prawda?
Mhm.
Właśnie w dbaniu o ten swój komfort. Hmm? I, jak, i w ramach profilaktyki wypalenia, prawda? Um, Czy człowiek, który jako dziecko nie nauczył się stawiać granice, nie nauczyli go tego rodzice, bo zaraz będziemy też, będę też Cię chciała właśnie o to zapytać. Dorosły, który nie potrafi stawiać granic, już wiemy, co, dlaczego mu się z tym żyje trudno, bo już o tym mówiłyśmy, ale czy jest w stanie się tego nauczyć? Jako, czy jesteśmy w stanie nauczyć się stawiać granice, będąc dorosłymi ludźmi?
Mhm. Jak najbardziej, jak najbardziej. Właśnie tak jak też już wspominałam, w gabinecie spotykam różne, różne osoby w różnym wieku, które dopiero zaczynają poznawać swoje granice, ucząc, uczyć się tych granic, więc e, nigdy nie jest na to za późno, tak myślę sobie, tak, że tutaj ważną e, rolę będzie odgrywać właśnie sama akceptacja e, swoich emocji, swoich odczuć, swoich reakcji w ciele. E, I jak najbardziej jest taka możliwość właśnie robienia tego już w życiu też dorosłym.
Mhm. I to terapia indywidualna w tym pomaga, tak?
Tak, jak najbardziej jest wsparcie terapeuty, psychologa jest, jest tutaj na pewno pomocne właśnie.
Trudno się odkrywa granice własne, będąc dorosłym.
Tak, dla niejednej osoby może to być mocno szokujące, że, że gdzieś te granice się zatarły i, i że na za dużo sobie pozwalaliśmy, więc to odkrywanie tych granic jest czasami trudne dla wielu osób.
Mówię, już wiemy, jakie to jest ważne w życiu, yy, mieć świadomość swoich granic i też umieć czytać granice innych. Yy, a kiedy zacząć uczyć dzieci? Czy w ogóle da się tego nauczyć? Jak do tego podejść?
Mhm.
Jak najbardziej można uczyć dzieci już od nawet najmłodszego, najmłodszego wieku, mając na uwadze oczywiście to, że to jest właśnie jeszcze dziecko i że, że może tego do końca nie rozumieć, więc takie dawanie mu też przestrzeni w tym jest ważne. Jak to robić? Myślę, że jest taka jedna metoda, nie jedna na pewno, ale jedna z takich metod, którą na pewno dużo rodziców wykorzystuje, a nawet nie jest świadomych, gdzieś tak to się podświadomie pojawia, to jest tak zwana nauka poprzez zabawę, tak? Czyli symulowanie różnego rodzaju e, sytuacji, w których dziecko może wyrażać swoje emocje, swoje uczucia, e, odpowiadać tak, w jakiś sposób na, na sytuacje, które będą symulowane e, podczas zabawy. E, w ten sposób. Myślę, że też na pewno tutaj ogromną rolę gra to, jak rodzice w domu mówią o swoich emocjach, jak sygnalizują swoje uczucia tak otwarcie, tak? Czyli też rodzice są zwyczajnie przykładem dla dzieci, tak? Więc dzieci poprzez obserwację też się uczą, więc jeśli widzą, że mogą otwarcie mówić o swoich uczuciach, o swoich emocjach, to też łatwiej im będzie to robić w przyszłości, albo tak zwyczajnie na tu i teraz też, tak?
Mhm.
Właśnie obserwując, że jest to normalne, że jest to okej, że jest to dozwolone mówić o tym, co się czuje.
Mhm. Czyli y, po prostu w takiej normalnej relacji z dzieckiem, y, kiedy ono się zdenerwuje na nas, tak, albo y, będzie mu przykro, to y, jakby powinniśmy podsumować to, co się wydarzyło, tak? Dobrze, dobrze rozumiem? Powiedzieć, że to jest dla ciebie za dużo, masz inne zdanie na ten temat, tak? Tak, tak właśnie to powinno wyglądać? Czy jeszcze jak, jakieś inne za tym powinny pójść zdania?
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie tak jak powiedziałaś, czyli tak zwyczajnie naturalnie, tak, że my zauważyliśmy, że w dany sposób się zachowało, a jak przez to się może czuć i, i dlaczego. I tak samo właśnie w drugą stronę, tak? Jeżeli my jesteśmy w jakiś sposób zdenerwowani na dziecko, to też możemy powiedzieć, że czujemy jakieś zdenerwowanie, tak, że, że to jest dla nas jakaś trudna sytuacja, nie pozostawiając tak tej emocji właśnie samej sobie, tylko wytłumaczyć, dlaczego tak się czujemy w danej sytuacji, żeby mia- dziecko miało jasny komunikat, tak, dostało, co się wydarzyło i dlaczego.
Hmm. Myślę sobie, że taka otwarta komunikacja, mówienie o granicach, jakby zaznaczanie ich tak wprost, bardzo się przyda w okresie, kiedy nasze dziecko będzie już nastolatkiem i będzie dorastać, prawda? I to dorastanie to jest nic innego jak właśnie przesuwanie granic, tak? Często ja sobie tak to wyobrażam, wizualizuję, że to jest takie przeciąganie liny, że rodzic trzyma linę, a nastolatek jak najbardziej chce ją w swoją stronę przeciągnąć. I no właśnie, tu, tu, o tej, tu będzie miejsce na tę elastyczność.
W jakiej sytuacji tę linę poluzować, a w jakiej ją jeszcze bardziej ściągnąć?
Taka metafora związana z tym, jak te granice można gdzieś naruszać, jak gdzie powinno się stawiać tą granicę, gdzie powinno się właśnie luzować tą linę, tak jak powiedziałaś. To zależy od tego, jak, na co możemy sobie pozwolić, na ile możemy sobie pozwolić, na ile dziecko jest gotowe na luzowanie tej liny, tak? Bo to nie zawsze jest tak, że to dziecko ciągnie tą linę i chce, żeby ją poluzować, ale czasami rodzic chce dać już trochę więcej odpowiedzialności temu dziecku, takiej swobody, a dziecko może jeszcze nie jest gotowe.
Mhm.
Więc tutaj znowu ta relacja oparta na rozmowie byłaby ważna, tak? Co, jakie my jako rodzice mamy granice i na czym by nam zależało, aby dziecko ich nie naruszało i, i miało świadomość tych naszych granic, ale też mając na uwadze właśnie potrzeby i te granice dziecka.
To może jak, jak stymulować yy, właśnie dziecko do przesuwania tej granicy, kiedy ono nie ma takiej potrzeby?
Mhm.
Jakie, jak mu to zasygnalizować?
Mhm. Myślę, że zadać takie pytanie, tak? Właśnie przede wszystkim, czy jest gotowa gdzieś na wzięcie więcej tej takiej odpowiedzialności, tak? Czy potrzebuje może więcej swobody, na czym mu zależy tak na chwilę obecną, tak? Często jest tak, że z jednej strony dziecko jeszcze nie potrzebuje tej swobody i potrzebuje gdzieś tego wsparcia i takiej empatii ze strony rodzica, a z drugiej strony jest dziecko, które właśnie tej swobody ma za dużo i na za dużo sobie pozwala, więc w tym już jest tutaj jest rola rodzica, tak, żeby właśnie gdzieś tam to dostrzec i zachować tą elastyczność, albo luzować, albo ciągnąć, co na pewno nie jest proste.
Mhm. No bo stawianie granic to yy, no na tym się właściwie opiera wychowanie, prawda? Są dzieci, którym wolno absolutnie wszystko. Dlaczego to jest dla nich niedobre?
Pozwalanie dziecku na, na, na wiele rzeczy, tak, może być właśnie też zwyczajnie zagrażające dla niego. E, może to powodować, że dziecko czuje się na tyle swobodnie, że wchodząc w różnego rodzaju, e, nie wiem, wchodząc w nowe grupy rówieśnicze, tak, może e, podejmować się jakichś różnego rodzaju zachowań takich zagrażających jego życiu lub bezpieczeństwu, e, podejmować się takich zachowań też, no nie wiem, prób różnych rodzajów środków odurzających, co teraz też wśród młodzieży gdzieś jest częste, tak? Więc jeśli rodzic nie zauważy tego, że to jest za dużo i że ta lina faktycznie została za bardzo popuszczona, no to może to mieć duże, to ogromne konsekwencje, tak?
Tylko to zebranie, popuścić linę jest dosyć łatwo, będąc rodzicem, natomiast zebrać ją, nie natrafiając na jakiś olbrzymi błąd po drugiej stronie, jest dosyć trudno, prawda? Bo no, dziecko jakby traktuje to jako atak na jego niezależność, którą sobie tam jakoś wywalczyło. Więc to już jest dosyć, że to jest, to już jest trudniejsze zadanie, prawda? Natomiast na pewno te granice warto, żeby było i żeby dziecko miało je, żeby były i żeby dziecko miało ich świadomość, że są, że nie wolno. Zresztą to dla, nie, dla jego dobra, tak? Bo to jest, są jego też granice bezpieczeństwa takiego, prawda? Dają mu bezpieczeństwo.
Tak, i w takich sytuacjach właśnie te trzymanie się tych granic powinno być konsekwentne, tak? Kiedy zauważamy, że to już jest mocno zagrażające może być dla dziecka, no to tutaj ta konsekwencja jest ważna, aby, aby trzymać się i być asertywnym w tym trzymaniu tych granic pomimo buntu nastolatka, powiedzmy, tak?
Mhm. Ale też z drugiej strony musimy mieć świadomość, że nastolatek też ma swoje granice i na przykład ma prawo do swojej prywatności i grzebanie, czy grzebanie, przeszukiwanie telefonu nastolatka to jest naruszanie jego granic.
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie jest to naruszanie granic, tak? Tutaj taka rozm- ta relacja z nastolatkiem znowu powinna być oparta na takiej rozmowie, na zaufaniu przede wszystkim, tak? Że jeśli tego zaufania brakuje, to na pewno poprzez grzebanie, zaglądanie, przeglądanie jego telefonu tego zaufania nie zbudujemy.
Mhm. To rozważmy taką sytuację, że mm, odczuliśmy właśnie, że przekro- niechcący, zupełnie nieświadomie przekroczyliśmy jednak granicę y, osoby bliskiej. Y, I jak z tego wybrnąć, żeby ta relacja na tym nie ucierpiała?
Takie otwarte przyznanie się do jakiegoś właśnie błędu, tak? Zauważenie, jak ta dana osoba się czuje, e, zwrócenie uwagi na tę jej reakcję, tak? Że to właśnie może było za dużo dla tej osoby, tak? Takie zauważanie właśnie granic drugiej osoby jest, jest, jest ważne, ponieważ dzięki temu budujemy te zdrowe relacje, tak? Uczymy się tych zdrowych relacji i takiego adekwatnego, właśnie takiej elastyczności też w tych, w tych naszych granicach, tak? Tak jak wspominałam na początku, że to, co jest naszą granicą, dla kogoś może być normą i odwrotnie, więc e, przyznanie się do błędu, czy, czy, czy zwyczajne przeproszenie, tak? Że, że widzę wyrażenie tego, że faktycznie może popełniłem błąd, czy widzę, że, że to może było dla Ciebie za dużo, byłoby czymś takim adekwatnym, mam wrażenie, szczególnie jeśli to jest bliska osoba, na której nam zależy. Tak? To tutaj też musi być taka wzajemność i, i zrozumienie tej drugiej osoby.
Czyli po prostu w takiej sytuacji warto powiedzieć, e, przepraszam, nie chciałam Cię dotknąć, e, wycofuję się z tego pytania na przykład, tak?
Tak, dokładnie. Właśnie zauważyłam, że to jednak jest dla Ciebie, że to mogło być dla Ciebie za dużo, tak? Czy, czy, czy nie, nie to do końca miałem na myśli, jeśli, jeśli faktycznie nie mieliśmy tego na myśli, tak? Ale takie...
Mm, jeśli poczułeś się urażony, to przepraszam.
Tak, dokładnie.
Mhm, mhm, mhm.
Mhm.
Warto wiedzieć, że mm, nie powinniśmy postrzegać granic innych przez, przez pryzmat własnych granic, prawda? Że to, co dla nas jest okej, dla nich już wcale niekoniecznie musi być okej.
Dokładnie.
E, no ale chyba nie ma innego wyjścia, jak tylko uczyć się, nauczy-, nie ma innego sposobu dowiedzenia się tego, jak tylko doświadczenie, prawda? Więc po prostu próbujmy i bądźmy uważni na to, na emocje innych w relacjach z nami.
Tak.
Aniu, bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę. E, moim gościem była dzisiaj Anna Szymańska, psycholożka, psychoterapeutka z Centrum Psychoterapii HELP. Ja nazywam się Katarzyna Koper i serdecznie zapraszam do obejrzenia innych filmów na naszym kanale Kierunek Spokój.